Nie, kurwa, daj. Nie daj. się poczujesz? Nie kurwa, kurba. Nie Pierdalaj. kurwa! Nie daj, kurba. Nie daj, kurwa! Nie daj, kurba. Nie Kurwa, kurba. Pierdolaj, kurba. Pierdolaj. O, kurba. E, dobra, nie no, musisz się jakoś uwolnić, ziom. Czekaj, czyli mówisz, strzelisz ręce, nie, nie poczujesz. Strzel w ręce. Mogę Ale, no, Ale z dalszej się odległości. Tak? Czekaj. No tylko zabierz głowę lepiej. Nie, bo a jakby kurwa coś zrobisz. Nie, nic się nie stanie. Tu masz taśmę tylko, czy nad gankiem? Nie czujesz, <śmukuję>, o tym? Chyba, no, jak pani to czuję. Powiesz. Spisz nie, Bartek nie. Proszę ciąć, bo nie.